Gotowa?
Mamy cię!
<laughs> Co to za Halloween, jeśli się nikogo nie wystraszy?
Patrzcie, ta ścieżka z okruszków prowadzi do słodkiego domku.
<gasps> Przecież to idealne miejsce na Halloween!
Kto pierwszy na miejscu? Eee, o, nie jestem pewna, czy to jest właściwa droga.
Co to było?
Ja tu niczego nie widzę.
<laughs> Wiedziałam, że wcale nie ma się czego bać.
<laughs> Cukierek albo psikus!
Wow!
Moje gratulacje! <laughs> Zostałyście wybrane do udziału w dorocznym halloweenowym konkursie wypieków! <laughs>
No dobra, liczyłyśmy raczej, że dostaniemy słodkości, a nie, że będziemy je robić. Niezła zagrywka, panie piernikowy ludziku. Niezła zagrywka. <laughs>
A, uwielbiam konkursy wypieków. Znaczy, oglądać je. Nigdy w żadnym nie brałam udziału.
Chwila. Jeśli mamy słodkości, to jaki jest psikus?
A jest mały haczyk! Aby zdobyć narzędzia i składniki, trzeba pokonać tor przeszkód.
I takie konkursy to ja lubię.
Gotowe? Do startu? Piecz się! <laughs>
O, rety! Mam nadzieję, że zdąży się upiec.
Hmm, zobaczmy, jakie składniki mamy do wyboru.
Mój krem nie gęstnieje! Zachowaj spokój i mieszaj. Zachowaj spokój i mieszaj.
Zostało dziesięć sekund. Czas na ostatnie poprawki.
Wow, naprawdę przeszłyśmy same siebie.
Spójrzcie, jakie wspaniałe!
Mm, czy smakują tak dobrze, jak wyglądają? Cynamon i ja wkrótce to ocenimy. U, cynamon!
Hm, gdzie on jest?
Cóż, chyba mamy potrójny remis. <laughs> Wesołego Halloween, kochani!
Jak tylko dowiem się, gdzie teraz jesteś!
Zaraz nas dogoni!
Biegnij tak, jakby w centrum handlowym były przeceny!
To duchy mają pułapki? Zostaniemy zjedzone?
Mam nadzieję, że nie. Ta szarfa została ręcznie uszyta z najlepszej wełny jaka.
Spokojnie, wiem jak nas wyciągnąć. Mini moc!
Och, ta siatka ma naprawdę gęsty splot.
Misja wykonana, Gigi! Gwen?
Ha! Wiedziałam, że duchy nie istnieją.
Za to istnieją osoby, które próbują ukraść medalion i zmniejszyć mieszkańców Littleton.
<laughs> W końcu cię złapałam, Polly Pocket!
Hej, puszczaj mnie!
Rękawiczki! Możesz być mała, ale twoje ząbki nadal są ostre. Pa, pa, mała Pocket! <laughs> Czas wracać do miasta i zrobić pożytek z tego medalionu! <laughs> Okej, starczy, starczy.
Ale to będzie dobry numer.
Hej, Tori!
Nie zdradź małego sekretu.
A? Dlaczego przebrała się za ducha?
W ogóle jej nie do twarzy, a żart z pajęczyną w sprayu dawno się przejadł.
Mam nadzieję, że się mylę, ale co jeśli to psikus, który mafinki płatają sadzonką? Co jeśli nie ma damy? Co jeśli to Tori?
I mnie chce spłatać psikusa? Ale jestem jej kuzynką.
Shani, jeśli to prawda, to później to załatwimy. Teraz musimy odzyskać mój medalion.
No, już mi przeszło. Za nią!
Shani i ja mamy już sprawność tropienia. Bez trudu ją znajdziemy. Ta, chyba zawyżyłam możliwości.
To są podróby Chloe Parmesano, rozmiar czterdzieści dwa. Ślady Grisel rozpoznałabym wszędzie. Za tymi tanimi podróbami!
Żeby wyjść z lasu, trzeba iść tędy. O!
To na pewno dobra trasa.
Po prostu płyń do brzegu! Mój G P S! Co teraz zrobimy?
Upieczemy pianki przy ognisku?
A, te kolczyki będą bransoletkami Kleopatry.
Czosnek? Srebrny pocisk? Kołek na wampiry.
Myślałam, że idziesz jako jon o ładunku dodatnim, nie jako pogromca potworów.
Trzeba być przygotowanym na wszystko, co może się zdarzyć w Halloween.
Wszystko w sensie druzgocący brak czosnku na pizzy?
Hej, tam naprawdę mogą się czaić nadludzkie stwory. Duchy, wampiry, zmiennokształtni.
Uuu, chciałabym być w stanie zmienić swój kształt. Tyle pasujących kreacji.
Nie to robią zmiennokształtni. Oni zmieniają formę z człowieczej na zwierzęcą.
Nie, nie zmieniają się, ponieważ nie istnieją.
To jedna z teorii. Ale gdyby istnieli, to dla duchów, wampirów czy zmiennokształtnych Halloween jest idealne. Mogą się wmieszać w tłum dzieciaków przebranych za duchy, wampiry i zwierzęta.
Kiedy to tak przedstawiasz, to też się boję.
Naprawdę?
Tak, boję się, że te wszystkie duchy, wampiry i zmiennokształtni wyzbierają wszystkie cukierki. Chodźcie!
Cukierek albo psikus!
Ten sam coroczny nonsens.
Szczoteczka do zębów?
Suszone śliwki?
Kalendarz zbiorów z siedemdziesiątego szóstego?
Halloween nie rozpoczęło się jakoś wyśmienicie.
Uwaga! Strzelba na duchy! Przepraszam!
A, ten duch był chyba prawdziwy!
To długowłosa Dora. Ja jej pożyczyłam tę atłasową płachtę.
Skoro nie idzie nam zbieranie cukierków, to wybierzmy się na przejażdżkę.
Duchy i alergeny? To dopiero koszmar. Znowu ten czarny kot! To jest znak! Może wróćmy do niebieskiego dworku i posiedźmy ze starszyzną?
Nie idź jeszcze, naprawdę nie ma się czego bać.
Iha! Jesteście wyjątkową setną grupą gości! Należą wam się wrażenia dla V I P-ów! Zapraszam w tę stronę!
V I P to moje drugie imię. Jest czerwony dywan, paparazzi?
Poczekajcie ino tutaj!
Już się nie mogę doczekać!
O! Gwen, namalowałaś X w złym miejscu!
Upsi, ale skoro nie udało nam się zabrać medalionu, mogę w końcu zbierać cukierki?
Nie! Teraz przyszedł czas na plan B.
Czy plan B to cukierki? Mm.
A, nietoperze!
Wyluzuj, to część zabawy.
Może to wampiry?
Bardziej w lewo? Nie! W prawo! Obniż lot i chwyć medalion!
Już prawie umiem sterować.
Burmistrzem została...
E, co?
Halo? Czy ktoś tam jest? A, mam nawet gęsią skórkę! A!
Maxi przemiana!
Polly! Genialny plan!
Nareszcie! Możemy nagrać film!
Czy pani reżyser gotowa?
Dajmy czadu! I akcja!
Co znowu?
E, lepiej spójrzcie na to. To paranormalna Patty, konsultantka nadnaturalności. Podobno zatrzymała sto procent nadprzyrodzonych zjawisk w mieście.
A przy okazji również złamała sto procent zasad mody.
Ale co robi tutaj? Dlaczego rozmawia z Pierce'em?
Plan wystraszenia Pierce'a zadziałał chyba aż za dobrze.
Ten sprzęt raczej nie będzie pracował po cichu, no nie?
Wręcz przeciwnie.
W zeszłym roku wypędziłam ducha, który nawiedzał lodówkę pewnej rodziny. Przez dwa miesiące ciągle im gniły owoce.
Cześć, paranormalna Patty. <laughs> Na ile protonów ustawisz wykrywacz? Ciekawi mnie, jakie pole elektryczne jest wymagane, by pokonać duchy. <laughs> Oj, przestań! Gdyby twoja idolka chodziła po tym domu, to też byś bzikowała.
Chloe Parmigiano nie chodzi. Ona szybuje.
A jak długo to jeszcze potrwa?
Nie da się odpowiedzieć na to pytanie. Niewykluczone, że kilka tygodni.
Ile? Na skończenie filmu mamy kilka godzin!
O tak! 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 Mój sprzęt coś wyłapał! Wyczuwam coś!
Ja też tu coś czuję!
Słuchaj, Pierce, uważam, że to już lekka przesada. Nie wierzysz chyba, że naprawdę nawiedzają nas duchy.
Polly, ty wyszłaś! Nie doświadczyłaś tego, co ja!
Może to zwykły brak prądu. Naprawdę potrzebujemy tu badacza duchów?
Ochrona domu to moja odpowiedzialność. Mówiłem ci, rodzice powierzyli ją mnie.
Przygotujcie się! Wyczuwam w tym domu nadprzyrodzoną energię. Wydobywa się z tego pokoju.
Mojego? Wow!
Świątynia w stylu vintage. W takiej na pewno znajdziemy złotą skrzynię skarbów.
I półżywego człowieka!
Przyszła pora się przekonać.
Trzymajcie się z dala! Ta wyspa jest nawiedzona! Wynoście się!
Słyszałyście?
Straszne.
Tak, to rzeczywiście jest upiorne. Na sto procent.
Coś mi tu śmierdzi. Musi być na to logiczne wyjaśnienie.
No jest! Półżywy człowiek jest blisko. Prawie go czuję.
Okej. Fuj. Słyszycie to upiorne wycie?
Tak, dosyć. Wynosimy się. Wy łódką, a ja wpław.
Nie, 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 nie! Nie możemy zostać mali. Musimy iść dalej.
Masz rację. Co to? Chcecie zapytać go o wskazówki?
Dziwne. Ścieżka kończy się przy świątyni. Musi tu gdzieś być jakieś tajne przejście, które prowadzi do skarbu.
Tajne przejście? <laughs> Paranormalny świat nie jest taki, jak go opisują w książkach. Naciśnięcie ręki rzeźby nie otwiera nagle...
Uciekajcie stąd! Bójcie się, bardzo się bójcie!
Obudziliśmy półżywego człowieka! Nie ma odwrotu!
To zupełnie bez sensu. Ciągle się rusza.
Patrzcie, coś się dzieje. Spróbuję. Mini moc! Dobrze! Uwaga! Maxi przemiana! Albo nie.
No to wszyscy jesteśmy mali.
Zaczekajcie.
Zaczekać na co? Żeby półżywy człowiek nas pożarł? Nie ma czasu na czekanie! Nie ma ani chwili!
Chyba masz rację.
Wątpię, czy chce nas zjeść. To robią zombie. Myślę, że on jest duchem albo istotą magiczną.
Nieważne, musimy uciekać.
Dosyć! Posłuchajcie mnie wszyscy! Powiem to tylko raz. To, czego tu doświadczamy, to pole magnetyczne. W pobliżu musi być źródło, które wytwarza przyciąganie. To wyjaśnia, czemu psuje mi się kompas i szwankują metalowe tryby w medalionie. Musimy znaleźć ten magnes, naprawić medalion, powiększyć się i wrócić do domu.
Jestem sceptyczny, ale...
Brzmi prawdopodobnie.
Racja.
Chodźcie za mną, tędy!
Nie!
Cześć wszystkim! Tak się cieszę, że poprowadzę dzisiejszego vloga. To mój pierwszy raz. Lila i Polly spotykają się ze mną w zoo na miejskim konkursie przebierańców. Pora się przygotować. Do zobaczenia! Ale jestem ciekawa kostiumów dziewczyn.
Shani, twój kostium jest odgwiazdowy!
O, o nie! Kapitan Obżarciuszek! W którą stronę uciekł? O, o, to brzmiało jak dużo większy kot. Lepiej szybko go znajdźmy. To na pewno są ślady łapek kapitana. Chodźmy!
Lwy, tygrysy i niedźwiedzie? Pośpieszmy się!
O, dobrze, tu go nie ma. Nie chce mi się myśleć, co mogłoby go tu spotkać. To antenki z hełmu kapitana. Doskonale, Brzoskwinko.
Biegnijmy za nią. Pewnie wyczuła jego trop.
A! Kapitan Obżarciuszek! Wiecie, co to znaczy?
Mini-moc!
Wygląda na to, że kapitanowi bardzo spodobało się życie leniwca. O, o, to zaraźliwe! Chodźmy stąd, póki jeszcze nie śpimy.
Dalej, kapitanie, spóźnimy się na konkurs.
Szybko, sędziowie już zaczęli.
A potem dotarłyśmy do sędziów w samą porę i docenili nasz nieziemski styl. Więc mimo naszej dzikiej przygody wygraliśmy konkurs! Ale to właśnie ta przygoda była dla nas najlepszą nagrodą. <laughs> Kapitan mówi, że jego ulubioną częścią była drzemka na wybiegu leniwców. Mam nadzieję, że podobał wam się mój vlog. Bez odbioru.
Dzięki, że przyszłaś pomóc nam nakarmić króliki, Bello.
Nie ma za co, Polly. Pomogę w podskokach.
Wow.
Dokąd się dzisiaj wybierzemy?
Wow, chyba tam, gdzie poniesie nas wiatr.
O, sekretna wiadomość?
Księżniczka Rain serdecznie nas zaprasza na królewski tęczowy bal!
No to na co jeszcze czekamy?
Pięknie!
Królewsko pięknie!
O!
Hmm.
Mm.
Mhm. Cieszcie się królewskimi strojami.
Jaki, jakimi strojami?
Hmm, to modowa zagadka. Pora na poszukiwania. Hmm, tutaj nic.
<laughs> Tu też nic nie ma.
O, sekretny pokój! Ale tutaj też pusto. Mm, o, a może mogłabym założyć to jako koronę? Co sądzicie? Zbyt awangardowo?
Masz coś, Shani?
Nie, szukałyśmy wszędzie.
Hmm. Jednak nie wszędzie. Ha, ha. Mm.
Pięknie! Teraz jesteście gotowe na bal!
Księżniczka Rain!
Najlepszy dzień w życiu!
A przecież to dopiero początek!